Cześć, słyszeliście o Jotun Slayerze? No to w sumie tak samo jak ja. Lecz dowiedziałem się o tej grze z kanału Indycze Opowieści, gdzie były przedstawione, omawiane nowości, jakie e, wyjdą w najbliższym czasie. Oglądałem gameplay plus omówienie, co dokładnie będzie się działo w tej grze. I powiem wam szczerze, byłem zachwycony i w tym samym momencie e, naszła mnie myśl, że nawet jeśli miałbym wydać powyżej stu złotych, to i tak się poświęcę i wydam, by samemu poczuć ten klimat. Studio dało możliwość przetestowania dema, byśmy sami przekonali się, czy zamierzamy zakupić owy tytuł. Moim zdaniem to świetna opcja, bo czasami coś kupujemy, gdzie wcześniej, wiecie, no widzieliśmy tylko magiczne zwiastuny, a jak przyjdzie co do czego, no to jest lipa i marzymy, by odzyskać nasze pieniądze. Ok, odpalam i mamy możliwość przetestowania dwóch klas postaci. Wojownika, taki można powiedzieć wiking, mający więcej punktów życia i całkiem mocny damage, ale to kompletnie nic przy moim zdaniem niez-, niezbalansowanym magu. Ale do tego przejdę potem. W grze mamy dziesięciominutowe fale, gdzie z każdą kolejną minutą stają się ona, staje się ona mocniejsza. Plus do tego mamy przeszkody do ominięcia, więc wydawałoby się spoko, e, lecz są one totalnie banalne do ominięcia i z biegiem czasu było niestety tak samo. Nic się nie zmieniało. Easy, totalne. Jeśli chodzi o N P C-ty, to totalnie nie czułem, by z biegiem czasu dawały mi one jakikolwiek większy damage. Plus do tego możecie niszczyć skrzynki, gdzie wylatuje wam gold lub jedzenie. No i dzięki temu możecie się wyleczyć, lecz wierzcie mi, nie będzie wam to potrzebne. Oczywiście po zbijaniu N P C-ów pojawiają się wam diamenciki na mapie i po podniesieniu napełnia wam się pasek, gdzie dobijacie kolejny level. Po wbiciu levela wyskakują wam trzy ikonki, gdzie wzmacniacie swoją postać, więc jest to banalnie łatwe do i logiczne do opanowania. Niestety moim zdaniem levele za szybko się wbijają. Okej, początkowe poziomy muszą być szybkie do wbicia, by wzmoc-, by wzmocnić naszą postać i pokazać nam, na czym będziemy bazować. Lecz ja, gdy wbijałem dziesiąty, piętnasty poziom, czułem, jakby to była chwila i głównie skupiałem się na klikaniu umiejętności mojej postaci. To czyniło ją zbyt silną jak na dziesięć minut walki. W międzyczasie chcę dodać, że mapek jest sześć, lecz wiadomo, mamy tylko dostęp do jednej, bo testujemy demo. E, Po, jak, po jakimś czasie pojawiło mi się coś przypomina-, przypominającego bossa, bo N P C wyglądał inaczej niż wszystkie inne, lecz to był łatwiutki do pokonania, e, przeciwnik, więc datgamerzy, zaparzajcie kawkę, będziecie zadowoleni. Ja osobiście lubię wyzwania, lubię, gdy coś się dzieje i muszę jak, w jakikolwiek sposób wysilić i dać mojemu chomikowi powód, by zaczął szybciej biegać w mojej głowie. A tu taka lipa.
No i w końcu doczekałem się. Po skończeniu łatwiutkich questów pobocznych dochodzę do bossa. Pełen nadziei i optymizmu, totalnie na maksa się skupiam, bo przecież to musi być giga ciężka walka. Let's go! No tak, była to walka na około dwie minuty, gdzie oczywiście totalnie nie poczułem mocy tego bossa. Hmm, Tadek. Otoczenie też tak jakby nie chciało mi w tym przeszkodzić w pokonaniu tego bossa. Szkoda. Mam nadzieję, że jak będę miał dostęp do kolejnych mapek, fale i bossy będą cięższe i ciekawsze. Nie chcę totalnie gnoić omawianego tytułu, więc zakładam, że, że to początkowa lokacja ma za zadanie zachęcić wszystkich, którzy myślą o kupnie. I no nie, żeby, wiecie, no nie chcę, nie chcą, że nas zniechęcać. E, lecz pamiętajmy, że często zachęca nas coś, co stawia nam wysoko poprzeczkę, coś, co właśnie tą, tą poprzeczkę zawiesza wysoko, ale okej, wybaczam, patrzę z nadzieją na przyszłość. Wiem, że co niektórzy muszą, wiecie, być zachęceni, poklepani po pleckach, no bo jeśli nie będą, no to nie, nie, to jest za ciężkie, ja temu nie podołam, musi być wszystko wyważone. Mnie by to mocniej zachęciło i by mi dało taką nadzieję, jakby to już z początku nie było takie łatwe i byłoby trzeba się do tego przyłożyć, a no niestety, no ten boss za dużo życia mi nie wziął i był totalnie banalnie łatwy do pokonania. No i przechodzimy do Clue, czyli do maga, gdzie ma on mniej życia, lecz totalnie powalony damage względem woja. Plus dochodzi do tego zasięg, no i popisowa umiejętność pod klawiszem Q. I w dziesięciominutowej fali N P C-ty zadały, mimo że hity za dwadzieścia trzydzieści punktów życia, co było śmiechem na sali, ja dosłownie moim damage plus zasięgiem gnoiłem tą falę jak chciałem. Przez co było, no ciut nudno, przyznam. I tutaj pojawiają się, pojawia się pytanie, czy będzie coś takiego, że przejdziemy na przykład do kolejnego poziomu danej lokacji, gdzie N P C-ty będą biły większy damage, e, gdzie pułapki będą cięższe do ominięcia i tak dalej. No ja na to mega liczę, lecz e, zakładam, że już tak nie będzie po ukończeniu wcześniej e, wspomnianego bossa. E, co do efektów wizualnych, to nie ma tutaj czym się zachwycać, jest zwyczajnie, wiecie, ok, bez żadnego efektu wow. Jeśli chodzi o audio, no to szkoda, że nasza postać nie, nie wymawia jaki, jakichś dialogów, a przecież, wiecie, no, wikingowie mogą mieć ich mnóstwo. Powstało tyle powieści, filmów z nimi związanych, że można by było cokolwiek przenieść i umieścić w grze. I to na pewno dałoby, wiecie, grze większego sznytu i klimatu.
No cóż, szkoda. Podsumowując, na początku, po obejrzeniu zwiastunów gameplayu, e, mówiłem sobie o, o grze mega pochlebnie, mega ją, ją chwaliłem i padła taka myśl, że mogę na nią przeznaczyć większą kwotę pieniężną. Oczywiście ma ona w sobie mega potencjał i tego oczywiście nie odwołuję, e, lecz mam nadzieję, że po zakupie w lokacjach będzie dużo wyż-, wyżej zawieszona poprzeczka, a wykokszenie naszej postaci nie będzie już takie łatwe i poczuję, że muszę spiąć dupę, by iść dalej. Na, na dzień dzisiejszy za omawiany tytuł zapłaciłbym w przedziale pięćdziesiąt osiemdziesiąt złotych, ale jeśli kwota będzie wy-, większa, to i tak zapłacę i omówię wam, czy się opłacało. To tyle na dzisiaj. Pamiętajcie, że często odpalam się na Twitchu i będzie mi mega miło, y, jeśli ktoś do mnie zajrzy i spędzi czas. Każdy z was jest miło widziany, więc do zobaczenia i pamiętajcie, też pobierzcie demo, nic was to nie kosztuje i koniecznie napiszcie swoją opinię. To tyle, widzimy się w komentarzach na Twitchu. Do zobaczenia, cześć. Dziękuję za oglądanie.